No to witam Was bardzo serdecznie. Tym razem z Malagi, konkretnie z lotniska w Maladze. Pochmurnie dzisiaj na Costa del Sol. Po trzech i pół godzinach lotu z Wrocławia Wizzem wylądowaliśmy w Maladze i teraz musimy ogarnąć, jak dostać się do centrum e, miasta. Wyszliśmy z lotniska, ale musimy teraz ogarnąć kolejkę C jeden. O, fajna żaba. Ale szczerze, to pogoda na razie mnie zaskoczyła in minus, bo jest chłodno. Dobra, tu są chyba automaty, gdzie się kupuje bilety. Czekamy w kolejce do automatu. Mieliśmy już pierwszą przygodę, bo mieliśmy problem z kupieniem biletu w automacie. Okazało się, że niby można płacić kartą, ale nie można płacić kartą. I wyszło na to, że można, tu jest dwójka, a my potrzebujemy jedynkę. Dobra, my musimy jechać tu. To lecimy tam. Ruchome schody, które nie są ruchome. No i dało radę, jakoś żeśmy ogarnęli. I teraz czekamy już na, na pociąg. No i jesteśmy.
Solo sentí menos tiempo.
I jesteśmy w centrum. Kolejka oficjalnie zaliczona, a teraz idziemy tu. Estadio de Autobusem, czy jak to się tam nazywa, a musimy się tam dostać, dlatego że chcę kupić bilety na Gibraltar na jutro. Pierwszy kontakt z Hiszpanią, z Malagą i zobaczcie, jakie oni mają dziwne jabłka. Patrzcie na to, kurde, idziemy, ja pierdzielę.
Pepco. Twoje ukochane Pepco. Idziemy?
Teraz mi zrobi zdjęcie.
No i szybko nam to poszło, bo już namierzyliśmy dworzec autobusowy. Jest zaraz w zasadzie obok dworca kolejowego. W Maladze się przechodzi na czerwonym. Patrzcie. Wszyscy przechodzą na czerwonym. Warto zapamiętać. Tu przechodzi się na czerwonym. Jesteśmy na e, dworcu kolejowym. Bilety mamy kupione jutro na Gibraltar. Zapłaciliśmy niecałe trzy stówki. W planach mamy teraz tak: Pepco, McDonalda i chcemy jeszcze znaleźć Dealsa i Tediego.
I pozrywać mandarynki z drzew.
<laughs> No i pomalutku poznajemy uroki Malagi. Zmierzamy w stronę centrum, bo musimy coś zjeść. Jest godzina jedenasta trzydzieści, a my możemy się zameldować w hotelu dopiero o godzinie piętnastej. No tutaj już ewidentnie więcej ludzi, ewidentnie zbliżamy się do centrum. Tu mamy chyba jakiś protest. Dlaczego? Generalnie wszyscy przychodzą na czerwonym, tu nikt nie przychodzi na zielonym. Więc może to tak właśnie musi być. A my bez sensu czekamy na zielone. O, jest kebab, pizza. No, czas spróbować jakiegoś lokalnego żarcia. I udało nam się wreszcie usiąść, troszkę odpocząć. Wszędzie palmy dookoła. My póki co postanowiliśmy zjeść coś lokalnego, tradycyjnego. I voilà, proszę bardzo, mamy tradycyjnie, no trzeba wiadomo, McDonalda spróbować w każdej jednej destynacji. Zobaczymy, jak smakują hiszpańskie frytki. Paseo de Parque. To jest konkretnie. O, i jeszcze mam bezalkoholowego browara, którego w Hiszpanii sprzedają w McDonaldzie. Co prawda zero procent, ale musiałem potwierdzić, że jestem pełnoletni, co wcale nie było takie proste i łatwe. O, mam jeszcze kumpli, którzy się chcą załapać na jedzenie. Ale takich kumpli to wszędzie na pęczki. No i dobra.
Ale frytki gorsze niż u nas.
Frytki gorsze.
Gorsze.
Dookoła słychać papugi, ale widać tylko gołębie. Tutaj w tym parku jest skrzyneczka geocachingowa. No i co? No i zabawę z geocachingiem najwyższy czas zacząć. Zbliżamy się do niej. Mamy skrzynkę. Pierwszą.
Także pierwsza skrzynka oficjalnie zaliczona.
A kto znalazł?
Oczywiście nie ja ją znalazłem. Wiadomo. To jest właśnie zabawa z rzeczką w geocaching. Nie pozwoli wam znaleźć skrzynki. Sama kurde znajduje wszystko. Nie? To już tak oficjalnie, bo przeczytałem i potwierdziłem. Paseo de Parque. Tak to się nazywa. I to jest taka reprezentacyjna e, aleja w Maladze. Cała masa palm, cała masa fontan, cała masa różnego rodzaju drzew, od araukarii poprzez bambusy, palmy i różne inne dziwne rzeczy, a dookoła jeszcze pełno krzyczących papug i wszechobecnych gołębi. I tu taki amfiteatr. Paseo de Parque.
Element animalny.
No dobra, co, lecimy dalej. Pierwsza atrakcja Malagi za nami, Paseo de Parque. A przede mną druga atrakcja Malagi, Plaza de Toros la Malagueta, czyli słynna arena, gdzie odbywają się walki z bykami. Z korridą w Hiszpanii to jest temat dość dyskusyjny, bo są regiony w Hiszpanii, gdzie korrida jest zupełnie zakazana, na przykład Katalonia, bodajże od jakichś dwunastu czy piętnastu lat w ogóle nie odbywają się tam walki byków. A z kolei tutaj na południu w Andaluzji odbywają się, ale odbywają się rzadko. Są to głównie spektakle dla e, turystów, a nie dla e, miejscowych, nie dla autochtonów. Zbliżamy się do Malaguety, najsłynniejszej plaży w Maladze. Widać już morze, a ja w międzyczasie będę musiał ubrać kurteczkę, bo trochę już od morza ciągnie. Właśnie jesteśmy. Kurczę, właśnie moje buty poczuły piasek na najsłynniejszej plaży w Maladze, który, uwaga, jak wyczytałem, został tutaj specjalnie nawieziony, czyli ta plaża jest sztuczną plażą. To nie jest plaża usypana przez morze. Jest słynny napis Malagueta i muszę sobie pod tym napisem zrobić zdjęcie i to będzie moje pierwsze, ale mam nadzieję, że nie ostatnie zdjęcie.
Element animalny.
Thought I was an asshole, probably correct. But I can see your shadow only for the night, only For the weekend, pour another wine. Take me to your deep end. First we ever met, they thought I was an asshole. Probably correct, but I can see your shadow. Only for the night, only for the weekend. Pour another wine. Take me to your deep end. First we ever met.
I wracamy. Powoli idziemy w stronę naszego hotelu, bo musimy jeszcze ogarnąć co i jak, w ogóle się tam zameldować i tym podobne, bo nie byliśmy tam odkąd przyjechaliśmy tutaj do Malagi. A tu przede mną port w Maladze. Po prawej stronie o tam Paseo de Parque, w którym byliśmy. A z kolei z drugiej strony, o tam, port w Maladze. A teraz idziemy cały czas taką alejką wzdłuż portu. Ja wam pokażę, jak mi się uda. Panie i panowie, przed wami nieznany mi zespół, ale to będą kiedyś gwiazdy na pewno. No i port w Maladze mamy też zaliczony. I zaczęło padać, a my mamy jeszcze kawałek do hotelu. Zameldowaliśmy się w hotelu. Mamy jaki? dwieście sześć? Easy Hotel. Bardzo blisko centrum, blisko tego dworca. Pokój dwieście sześć. Wbijamy. Voila. To ja. Widok z okna.
No, całkiem sporo miejsca. Malaga, dzień czwarty. Konkretnie w samej Maladze. Zaczynamy dzień drugi. Dzisiaj mamy czwartek, dwudziestego trzeciego stycznia. I mamy cały dzień, który poświęcimy sobie na zwiedzanie Malagi. Wystartowaliśmy z naszego hotelu. Idziemy w stronę centrum. Czas mamy dobry, jest godzina dziesiąta. Dzisiaj taki, nazwałbym to lazy day. Cały dzień na Malagę. A jutro już pożegnanie z Malagą, dziesiąta pięćdziesiąt. Mamy samolot. Jesteśmy już w centrum, zajrzymy do informacji turystycznej, może wyhaczymy jakąś mapkę. Wziąłem mapkę za free i lecimy teraz w stronę katedry, którą już widać. Miejscowi katedrę nazywają jednoręką, dlatego że ma tylko jedną wieżę. Podobno na budowę drugiej zabrakło pieniędzy. Warto wspomnieć, że katedra powstała w miejscu, gdzie wcześniej znajdował się meczet. W ogóle ciekawostką jest to, że w Maladze jest najwięcej muzeów w Hiszpanii, zaraz po Madrycie. Gdzieś tam się wchodzi, teraz tylko pytanie, gdzie? A jest tutaj wizyta turystyka.
I może jest ticketto.
Może jest ticketto. Tu wszędzie jest ticketto, chociaż no kurde nie, no chyba przynajmniej do kościołów czy do katedr powinni wpuszczać za free, nie?
Tam suweniry.
Wszędzie są suweniry, my obchodzimy katedrę dookoła. A tu jest chyba wejście do katedry. Zaraz zobaczymy. dziesięć euro. Wejście do katedry. Nie, no dobra, no to katedrę mamy zaliczoną. To lecimy do Teatru Rzymskiego. Niech każdy ma trochę przyjemności z tego. Ja lubię pozwiedzać. A Zarzycka zobaczyła torbę z dziełem Picassa i oszalała. I dotarliśmy do Teatru Rzymskiego, Teatro Romano. Ale kurczę, nie było łatwo, bo po drodze było co najmniej dziesięć sklepów z suwenirami, a w każdym kolorowo maksymalnie. No naprawdę, kurczę, człowiek chciałby wszystko. Teatr Romano.
¿Vale? Los asientos forman la...
Teatr Rzymski, Teatr Romano. W pełnej okazałości, pierwszy wiek naszej ery. Pozostałość po Imperium Rzymskim. Bilet mamy po pięć pięćdziesiąt. Okej. Dobra, mamy bilety. To możemy wbijać.
No i wbijamy na Alcazabę.
Count the blows, you took it like a champ. All the years we walked it hand in hand. Siamese, it's hard to breathe in. Twenty years and no one gives a damn. Let the light come down on me. Let the light come down on me. Feeling bored and running from the shame. Living for the love of yesterday. Lawyer fees, stretch limousines. Pull the cord and flush it down the drain. Let the light come down on me. Let the light come down on me. You're all I got. You're all that I got.
Wracamy tą samą trasą, którą żeśmy przeszli. A do Gibralfaro prosto, czyli w tamtą stronę. Dotarliśmy, teraz wbijamy do góry na drugą twierdzę, czyli twierdzę Gibralfaro. Michael Jackson, twierdza Gibralfaro. Idealnie jedno pasuje do drugiego. Jeszcze kawałek mamy pod górkę, a potem zrobimy sobie przerwę. To jakiś punkt widokowy. Lecimy dalej. Jesteśmy na Gibralfaro, mamy kupiony bilet, to wbijamy do środka. Muzeum.
Obchodzimy mury dookoła, ale szczerze powiedziawszy, ten Gibralfaro to nie jest jakaś super świetna atrakcja. To znaczy fajne są widoki. Centrum Pompidou, filia w Hiszpanii. No i park, w którym byliśmy pierwszego dnia, a gdzieś w tamtą stronę plaża. O, zobaczymy, to jeszcze fajny widoczek jest. Płaci się kasę, żeby zwiedzić zamek Gibralfaro, a dla wszystkich największą atrakcją jest mewa, dla wszystkich łącznie z nami.
Ale już się wkurzyła, już ma dosyć zdjęć.
I w sumie to można stąd spadać, nie? Alcazabę i Gibralfaro mamy zaliczone. Wyszliśmy tu, gdzie wchodziliśmy i jedyna atrakcja, która nam jeszcze została, której nie widzieliśmy, to Muzeum Picassa, w zasadzie dwa muzea Picassa. A jeszcze zobaczę to muzeum, yy, gdzie się urodził Picasso. To moglibyśmy najpierw zajrzeć tam, bo jest dalej, i wracając do tego drugiego.
Ah, sie machen eine Führung.
Ja, hab ich mir auch gedacht, Digga, heißt das.
Kino. Zobaczcie, co grają w kinie. Plaza de la Merced. Jesteśmy właśnie na tym placu. Idziemy w stronę domu Picassa. Wszędzie ludzie, ludzie, ludzie. Museo Casa Natal Picasso Malaga. To jest miejsce, gdzie urodził się Pablo Picasso, bo Picasso pochodzi właśnie z Malagi. Są dwa muzea mu poświęcone. Tu jest muzeum, które poświęcone jest bardziej jego życiu. Natomiast my jeszcze za moment pójdziemy do muzeum, gdzie można zobaczyć pracę Picassa. A tak w woli ciekawostki powiem wam tak, że w Maladze urodził się również Antonio Banderas, słynny hiszpański aktor, który w filmie Geniusz zagrał właśnie Picassa. I zbliżamy się do Muzeum Picassa. Tutaj chyba właśnie musimy odbić. Muzeum Picasso Malaga. Tak, i tutaj macie Muzeum Picassa, gdzie można obejrzeć jego pracę, oryginalne prace. Ale my tutaj wbijać nie będziemy. Suwenir idziemy oglądać, więc możesz się uśmiechnąć. Przychodziliśmy koło domu Picassa, a nie zauważyliśmy, musieliśmy się wrócić. Tutaj na samym środku placu jeszcze pomnik Picassa.
Muzeum Picassa zaliczone, to znaczy tylko z zewnątrz, bo do wewnątrz nie wchodziliśmy. Pamiątki kupione i musimy coś zjeść, potem może jeszcze pójdziemy na plażę i, i tak na dobrą sprawę nasz pobyt w Maladze pomalutku dobiega końca.
Najważniejsze, Burger King jest.
Element animalny.
I ponownie jesteśmy w porcie, po lewej centrum Pompidou, Malaga, a my lecimy w stronę plaży Malagueta. Najsłynniejsza plaża w Maladze. Byliśmy tutaj dwa dni temu. Kurczę, co robi ładna pogoda. Parę stopni więcej, echo wiatru i cała plaża ludzi.
Only for the weekend, or another wine. Take me to your deep end. First we ever met, they thought I was.